Witam Was na kanale. Jak wiecie, trzeci sezon Mandalorianina jest już za nami. Co prawda trzeci sezon może nie wypadł jakoś mega, ale na pewno znajdą się sceny oraz postacie, które mogłyby się w przyszłości pojawić w jakichś zestawach. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę wraz z subikiem i dzwoneczkiem, by nie przegapić następnych filmów. Pierwszą moją propozycją byłby taki mniejszy zestaw w formie Battle Packa z Strażą Pretoriańską. Myślę, że ci gwardziści w serialu zrobili całkiem niezłe wrażenie, zwłaszcza jak mieli te takie zbroje bardziej podobne do mandaloriańskich. Właściwie taką straż otrzymaliśmy już w dwóch zestawach, chodzi oczywiście o Battle Packa i o salę tronową Snoke'a. I tutaj pozostałaby kwestia zmiany hełmów. Jak wiecie, w Battle Packach zazwyczaj występują cztery minifigurki i tutaj moją propozycją byłby nowy żołnierz odrzutowy Imperium. Dokładnie ci, których widzieliśmy w ostatnich odcinkach. Do tego dochodzi jeszcze jakiś fragment bazy, coś w stylu jak dostaliśmy z Mrocznymi Szturmowcami i Luke'em Skywalkerem. Kolejną propozycją jest dom Mando i Grogu na Nevarro. No może niekoniecznie każdy czułby potrzebę kupna takiego zestawu, ale w sumie LEGO lubi wypuszczać tego typu zestawy. Dobrym przykładem jest chociażby chatka Jody, czy też dom Obi-Wana. Poza Din Djarinem i Grogu, którzy na pewno znaleźliby się w tym zestawie, można byłoby tu dodać jeszcze szacownego rządcę Griffa Kargę, bo w końcu to on im sprawił to miejsce, a poza tym dostaliśmy w LEGO wcześniejsze też wersje z pierwszego sezonu i drugiego sezonu tej konkretnej postaci. Ciekawie w tym zestawie byłoby zobaczyć jeszcze tą gromadkę Anzelanów, wiecie, tych gości z rasy Babu Frika, bo z nimi w końcu wiążą się całkiem ciekawe i zabawne sceny.
No, Grogu. Not a pet.
No, squeeze me! Not squeeze, not squeeze! Bad baby. Oh, it's bad baby.
Sorry about that. He's young.
Yeah, bad baby.
No, Grogu.
I ostatnią moją propozycją będzie imperialny transportowiec zdobyty przez ludzi Bo-Katan. Zestaw należałby raczej do tych większych, podobny zresztą kiedyś otrzymaliśmy, ale on wtedy nawiązywał do serialu Star Wars Rebelianci. Byłaby też całkiem duża możliwość na fajne minifigurki. Najbardziej oczywistymi postaciami dla tego zestawu wydają się Mandalorianie i tutaj chętnie zobaczyłbym Axa, czyli tego Mando, który ostrzegł flotę przed zbliżającymi się statkami Imperium. Do tego zestawu również zobaczyłbym Koskę, bo ona i Axe raczej trzymali się blisko.
Z racji, że Moff Gideon pojawił się w lekkim krążowniku imperialnym, to tutaj mogliby zrobić taką małą powtórkę, tyle że zobaczylibyśmy tam Gideona w pancerzu mrocznego szturmowca. Jego zbroja robiła całkiem niezłe wrażenie, dlatego tym bardziej czekam, aż taka minifigurka się pojawi. Jeśli chodzi o ostatnie postacie, to tutaj chętnie też zobaczyłbym tych odrzutowych żołnierzy imperialnych. Wcześniej o takiej możliwości wspominałem w Battle Packu, ale tutaj zobaczyłbym dwie sztuki tego figa. Więc takie były moje pomysły na przyszłe zestawy z Mandalorianina. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, co o tym uważacie i czy może zobaczylibyście jeszcze jakieś inne zestawy, czy też postacie. Pamiętajcie, że w filmie nie zostały zapowiedziane żadne zestawy, są bardziej takie moje przypuszczenia i oczekiwania. Chociaż mam wrażenie, że Gideon prędzej czy później się pojawi. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę wraz z subskrypcją i dzwoneczkiem. Niech moc będzie z wami. Cześć!